Gość.
Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Dzień dobry Państwu. To, czego potrzebuję, to ty, powiedziała Mariah Carey. No i właśnie na to zwróćmy uwagę, że potrzebujemy drugiej osoby, a nie przedmiotów, nadmiaru tych przedmiotów, dużej ilości jedzenia, dużej ilości prezentów. Po prostu bądźmy ze sobą. No i właśnie między innymi o tym dzisiaj Olaf Józefowski, prezes Stowarzyszenia Wolna Herbata, będzie mówił w naszym studio. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy opowiadać Państwu, jak y, hmm, ograniczyć szał zakupowy, jak nie kupić za dużo, jak nie zmarnować za dużo, bo rocznie marnujemy dwieście trzydzieści pięć kilogramów żywności. Jedna osoba. Przeciętny Polak produkuje pięćdziesiąt cztery kilogramy odpadów. No, zapewne z doświadczenia wiedzą Państwo, ile papierów i wszelkiego rodzaju celofaników wytwarzamy, chociażby rozpakowując prezenty. Jak tego uniknąć? Zacznijmy od zakupów.
Tak, no jeśli chodzi o zakupy, to jest wiele rzeczy do zrobienia. Możemy przede wszystkim, zanim pójdziemy na zakupy, przygotowujemy listę. Planujemy, co chcemy kupić, planujemy najlepiej też, jakie posiłki chcemy zrobić, tak żeby nam smakowało, żebyśmy byli zadowoleni. No i jak już mamy listę na zakupy, z którą idziemy do sklepu, to bierzemy ze sobą też torbę na zakupy. Tu mam wiele takich toreb, wszystkie są zrobione ręcznie, nie przez jakichś tam specjalistów, ale naprawdę przez jakieś mamy albo osoby, które chciały mieć ekotorbę. I to jest jakaś stara poszewka, tutaj mam ze starej koszulki zrobioną torbę.
Fenomenalna torba. Proszę Państwa, to jest w ogóle dobry prezent dla kogoś.
Tak.
Stara koszulka przerobiona na torbę. To mogą Państwo zobaczyć na naszej stronie internetowej radio katowice kropka p l. Tam pan Olaf prezentuje te wspaniałe wytwory. Ja również mam ze sobą na przykład płócienną torebkę mini i ktoś powiedziałby, co do tego zmieścić. No nasze dzieci tutaj zmieszczą na przykład swoje zakupy i tak je zarażamy od samego początku tym, że nie bierzemy reklamówki, która fakt kosztuje kilkanaście, kilkadziesiąt groszy, ale proszę Państwa, wyrzucimy ją. Ona potrzebuje czasu, by się rozłożyć, bądź się w ogóle nie rozłoży, a ta torba będzie nam służyła. Więc zaczynamy od tego, że bierzemy torby, które sami tworzymy. Pan ma tam bardzo ciekawe firanki na przykład.
Tak, można też z firanki, bo wiadomo, że y, najtrudniej zastąpić te zrywki, takie lekkie właśnie reklamóweczki i do tego świetnie się nadają firanki, więc jak chcemy coś na wagę, jakieś orzechy, groch, można do takiej firanki zapakować spokojnie i też ona jakby nie będzie zwiększała wagi tego produktu na, y, na wadze.
A na przykład gdy kupujemy mak na wagę, to do czego go możemy zapakować?
No mak na wagę to najlepiej właśnie też zebrać ze sobą słoiki różnego rodzaju. Tych słoików każdy ma gdzieś w domu mnóstwo i, i po prostu warto je używać i do kupowania, i do przechowywania też produktów, bo one bardzo dobrze zabezpieczają produkty różne właśnie przed wilgocią, przed jakimś narażeniem na, na jakieś robale i najgorsze rzeczy. Naprawdę takie słoiki lepiej się sprawdzą niż te opakowania plastikowe, które, w których trzymamy te produkty.
No tak, ale no jesteśmy kuszeni. Kup pół kilograma w cenie dwustu pięćdziesięciu gramów maku. No więc kupujemy te pół kilograma, chociaż w ogóle tego nie wykorzystamy.
No to jeszcze nie jest najgorsze, bo jak kupimy pół kilograma, to po prostu podzielmy się z bliskimi, podzielmy się z sąsiadami. Faktycznie było taniej, chcieliśmy skorzystać. Czasami jest tak, że kupimy coś, że jest taniej, a potem wyrzucamy połowę i to nie jest żadna oszczędność. Więc jak już kupimy więcej, to może pomyślmy o tym, komu jeszcze może się przydać, podzielmy się z kimś tym. Myślę, że wszyscy na tym wyjdziemy korzystnie.
No dobrze, kupujemy na wagę, pakujemy wszystko w takie ekotorby przez siebie zrobione, które notabene, przypominamy, możemy sobie podarować również pod choinkę, bo taka torba może być naprawdę śliczna. Pan miał taką białą, wyszywaną z kwiatem, tam o ile mnie pamięć nie myli.
A, taka seledynowa jest.
Wygląda naprawdę ślicznie i tak samo można ją wykorzystać jako worek do szkoły dla dziecka.
Jak najbardziej. W ogóle też y, fajne jest to, że podarować komuś nie tylko produkt, ale też czas, który spędziliśmy nad tym produktem. Właśnie ten czas jest też chyba ważny w święta, żeby nawet nie kupować tyle może produkty, to na przykład zaprosić kogoś na wyjście wspólne do kina, do teatru, dać komuś bilet albo y, karnet na jakiś kurs. Też pamiętajmy, że, że nie musimy ograniczać się do produktów w ramach prezentów, ale możemy dać coś więcej, właśnie czas albo nową umiejętność, nowe przeżycia, nowe doświadczenia.
Ale o tym, jakie prezenty możemy stworzyć sami bądź zaproponować naszym najbliższym, niekoniecznie pakowane w tony papieru i różnych celofanów, będziemy mówić w naszej drugiej odsłonie. A teraz chciałabym zapytać, co jeśli przygotujemy wszystko na Wigilię i nagle okaże się, że tego jest za dużo, a z reguły jest za dużo.
Mhm.
Jak przechowujemy żywność, żeby to było z jak najlepszym skutkiem dla niej, żeby jak najdłużej była oczywiście świeża. I co zrobić, gdy naprawdę mamy tego wszystkiego za dużo?
No tu jest bardzo dużo takich podpowiedzi i zasad właśnie, jak przechowywać żywność. Wiele produktów ma, zwłaszcza jeśli chodzi o warzywa, owoce, to w zasadzie każdy trochę inaczej możemy przechowywać. Yy, najważniejsze takie zasady to jest w lodówce zawsze zostawiamy trochę miejsca. Na święta może być problem, kupiliśmy za dużo jedzenia, ale starajmy się, żeby w tej lodówce było miejsca trochę pustego, żeby powietrze po prostu swobodnie mogło cyrkulować w tej lodówce, bo to jest ważne po to, żeby produkty się nie zepsuły zbyt szybko. Z kolei jak mamy zamrażalnik, to tam pakujemy jak najciaśniej, bo tam powietrza nie chcemy. Powietrze w zamrażalniku powoduje poparzenia na różnego rodzaju produktach, więc tam tego powietrza, czyli wilgoci, jak najmniej. Yy, pamiętamy też, jak ustawiać konkretne produkty na półkach, czyli na dole warzywa, owoce, yy, wyżej gdzieś takie produkty gotowe, yy, ugotowana zupa, takie produkty w garnkach, które mamy, które przechowujemy tylko chwilę, a na samej górze najlepiej nabiał. Nabiał, jogurty, mleka, sery, bo nabiał ma to do siebie, że tam już są dobre bakterie i one te dobre bakterie chronią nasze produkty. I jeśli te dobre bakterie damy na niższą półkę, to im tam będzie za zimno. Na dole mamy najzimniej i w tych warunkach te dobre bakterie są jakby unieruchamiane i zaczyna się proces rozkładu tego produktu, więc najlepiej nabiał u góry.
No dobrze, a co robimy, gdy na przykład chcemy zabezpieczyć miseczkę z jedzeniem, które możemy następnego dnia również postawić na stół? Pan ma alternatywę dla różnego rodzaju folii, folijek.
Tak, no yy, to jest też taki sposób yy, z nurtu Zero Waste, czyli właśnie coś, co nie marnowania, coś, co możemy używać wielokrotnie, co nie zniszczy nam się po pierwszym użyciu.
Nie marnowania.
I to jest taka woskowijka tak zwana, czyli to jest taka ściereczka bawełniana nasączona woskiem pszczelim. Można ją zrobić samemu w domu, jak mamy żelazko, wosk i ściereczkę bawełnianą, to nam wystarczy, żeby zrobić woskowijkę. Albo można kupić gdzieś tam w sklepie. I to po prostu zgniatamy lekko taką ściereczkę. Ona się wtedy robi bardzo lepka pod wpływem ciepła i ruchu i zgniatania. I przykrywamy tym, możemy w tym wszystko przykryć, to naprawdę szczelnie przykrywa i nie ma problemu gdzieś tam, że zapach albo jakieś inne rzeczy dostaną się do naszego jedzenia. I możemy to albo miskę taką przykryć, albo kanapki tak pakować. Naprawdę jest wiele, wiele jakichś pomysłów.
Ona jest szara, nie wygląda najlepiej, ale jak rozumiem, to jest jak najbardziej higieniczny produkt.
Jak najbardziej higieniczny jest też w różnych kolorach. Ja akurat tutaj zabrałem ze sobą szarą, ale jest też, mam w domu zieloną, niebieską. I co?
Można ją prać, tak?
Właśnie nie prać, ale lekko wystarczy ją spłukać wodą, ona też łatwo schodzą z niej ubrudzenia. Nawet jak się jakoś tam bardziej ubrudzi, to lekkim jakimś detergentem, yy, mydłem można przeczyścić. Yy, raczej niezbyt mocno, bo też można zmyć ten wosk, ale nawet jak nam się zużyje ta ściereczka, nam się zmyje ten wosk, można ją regenerować za pomocą żelazka, więc to
Czyli znowu bierzemy wosk, nakładamy na ściereczkę i mamy woskowijkę tak zwaną.
tak. No i co najważniejsze, zostanie to z nami na, na lata nawet.
A no właśnie, chciałam zapytać, jak długo
No, zależy, jak często będziemy używać, ale od kilku miesięcy do nawet paru lat.
możemy jej używać? Alternatywa dla folii wszelkiego rodzaju, aluminiowych i innych.
Tak, no i to też na początku wydaje nam się, że to jest duży koszt albo duży kłopot, ale pamiętajmy, że w ciągu życia jakby będziemy oszczędzać, bo nie będziemy wydawać na te jednorazowe produkty.
Możemy, proszę Państwa, też dzielić się jedzeniem. Są takie specjalne portale na przykład, na których możemy ogłosić: mam za dużo zupy.
Mhm.
Mam za dużo karpia. Chcę się podzielić.
Dokładnie, to jest... Yy, mamy w Katowicach jadłodzielnię, czyli takie miejsce, gdzie możemy, lodówka, która stoi wolno i możemy tam...
Gdzie ona się znajduje?
Yy, ono znajduje się bodajże na ulicy, teraz mi wypadło z głowy, Warszawskiej, gdzieś w samym centrum Katowic, to sprawdzimy.
To sprawdzimy, proszę Państwa. Powiemy Państwu za niespełna godzinę. Teraz zapraszamy do telefonów trzydzieści dwa kierunkowe, dwieście pięć, sto dwa i jeszcze dwa. Przy tym telefonie Olaf Józefowski, prezes Stowarzyszenia Wolna Herbata, podpowiada Państwu, jak dobrze sporządzić listę zakupową, jak zamienić jednorazówki na wielorazówki i przy okazji jeszcze stworzyć ekoprezent. Do usłyszenia za niespełna godzinę.
Każdemu damy radę. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa.
Radio Katowice.